Don't understand for sure.
Nas z tym, że nie rozumiemy i nie jesteśmy pewni.
And wonder if Satan's taking advantage of all
Co jeśli szatan to wszystko wykorzystuje?
even in the face of good character.
Tym samym nie odbiera nam to naszego dobrego charakteru.
I'm not putting fault on him or us.
Nie piję teraz personalnie do niego w żaden sposób.
No, I'm saying let's keep growing to show ourselves approved.
Po prostu mówię, wzrastajmy.
I want you to see something quick, real quick.
Stańmy przed Bogiem jako ci, którzy są wypróbowani.
Ephesians four, and then I want to go back to Matthew ten.
Najpierw czwarty rozdział listu do Efezjan.
I'm, I'm holding, I, I, I know I got a lot of questions.
Potem wrócimy się do dziesiątego rozdziału Ewangelii Mateusza. Widzę, że macie wiele pytań.
We, we catch up on them tomorrow.
Mam nadzieję, że będę mógł odpowiedzieć na nie jutro.
Fine, right? I feel like I have to get a little bit of these scriptures here going.
Teraz czuję, że muszę przeczytać wam te fragmenty.
I, I really took a lot of questions today, so please be humble and understand I'm doing my best with that.
Dzisiaj pozwoliłem wam na zadanie bardzo wielu pytań. Dlatego proszę, zrozumcie mnie. Robię co tylko mogę, żeby odpowiedzieć na jak najwięcej pytań.
It's actually neat that I, I just felt in my heart way back in the beginning of the school last year to give a liberty to ask questions.
Na samym początku tej szkoły rok temu odczułem, że mam dać studentom wolność do zadawania pytań.
But uh, right now I feel like we just need to get a little bit of word under our belt.
Ale teraz czuję, że musimy się przepasać słowem. Czwarty rozdział listu do Efezjan mówi o darach w ciele Jezusa Chrystusa.
There's giftings in the body of Christ in Ephesians four. Apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers.
Jest mowa o apostołach, prorokach, ewangelistach, nauczycielach oraz pasterzach.
It doesn't say to build a conference around them so they can minister to the church.
Nie ma jednak mowy o tym, aby wokół nich organizować konferencje, aby wtedy mogli usługiwać Kościołowi.
Yeah, absolutely.
Tak, bardzo często mówię o tym, gdy kazanie jest nagrywane.
I've said it on tape a lot. That is not why there's giftings in the body, to build a conference around to minister to the need of the people.
Dary w ciele Jezusa Chrystusa nie zostały dane po to, aby organizować konferencje, żeby wtedy te dary mogły się manifestować.
The gifts are anointed to what?
Dary zostały dane po to, aby usługujący mogli wyposażać świętych do dzieła posługiwania.
Equip the saints for the work of ministry. And that is not just reserved for collecting offering, ushering the doors, and doing what it takes to run the Sunday morning shift.
Dzieło posługiwania świętych nie ogranicza się do zbierania kolekty czy do służby powitalnej. Posługa świętych nie ogranicza się tylko do wykonywania czynności, które są niezbędne do tego, aby móc organizować niedzielne spotkania.
As much as that stuff's important, and there's a help there in children's church, even in this church, there's, there's a beauty to the local body.
Oczywiście w lokalnym ciele Jezusa Chrystusa jest piękno.
It is the will of God to have a local family, a local congregation.
Wolą Bożą jest to, żebyś był częścią lokalnej rodziny Bożej.
And however you can pitch in and help and let the hand and the foot, the elbow and the wrist all become one and fulfill the mission of God within the house, that's important.
Wolą Bożą jest również to, żebyś pomagał we wspólnym jej organizowaniu się. Celem jest to, aby ręka, kolano, stopa zebrały się razem i wykonały wolę Bożą.
There's a great marriage between coming and going.
Istnieje połączenie pomiędzy wchodzeniem i wychodzeniem.
We come to be equipped to go.
Wchodzimy po to, żebyśmy zostali wyposażeni, a wychodzimy po to, aby iść na cały świat.
There is safety, there is protection, there is nurture, there is in the body.
Ciało daje poczucie bezpieczeństwa.
The local body has room.
Na lokalnych zgromadzeniach wierzący mają się karmić i mają być nauczani.
I can't teach you on that right now. But, but it's the work of the ministry is broader than whatever it takes to roll to pull off a Sunday morning.
Ale dzieło posługiwania jest czymś dużo szerszym i większym niż tylko odpowiedzialności potrzebne do tego, żeby zorganizować niedzielne spotkanie.
There's a bigger picture of the church family than Sunday morning,
Rodzina Boża jest czymś większym niż tylko niedzielne poranne spotkanie.
right? But who knows, there's, there's, there's need on Sunday morning.
Zdajcie sobie sprawę z tego, że w niedzielę ludzie schodzą się z ogromnymi potrzebami.
And who knows, you can get needs driven and you can just try to make the ship run.
Być może ty, organizując spotkanie, czujesz się, że musisz wszystko spiąć w jedną całość.
I remember being in a setting where it was just, we were so inundated with need, we're always just pushing to get helpers and volunteers.
Pamiętam, że któregoś razu byłem na spotkaniu, na którym ogromny nacisk kładziono na pomaganie w organizacji niedzielnego spotkania.
All it's almost like a caution and condemnation. Look, you want to come to this church, so you better pitch in almost is the way it feels sometimes in a lot of churches.
W powietrzu wręcz czuć było pewien rodzaj potępienia. Słyszałeś takie słowa jak: jeżeli jesteś częścią tego kościoła, to musisz się zaangażować.
No, it's family.
Nie, Kościół jest rodziną.
So we lay down our life and we give ourselves to one another for the help of the whole.
W Kościele kładziemy za siebie nawzajem swoje życie.
Why? For the edifying of what?
Kładziemy swoje życie po to, żeby inni mogli zostać zbudowani.
The body of Christ, the building of yourself up.
Celem jest budowanie ciała Jezusa Chrystusa.
Now watch.
Zobaczcie. Dlaczego te dary zostały dane ciału Jezusa Chrystusa?
Look why these giftings are in the body of Christ and what the equipping is.
Do czego te służby zostały wyposażone?
Verse thirteen, till we all come to the unity of the faith.
Ostatecznym celem jest to, żebyśmy doszli wszyscy do jedności wiary.
Why? Because we're not there.
Dlaczego jest to potrzebne? Ponieważ jeszcze nie mamy jedności wiary.
Let's just be humble.
Okażcie teraz pokorę.
Nie mamy jeszcze jedności wiary.
We're just not there. So watch. And the knowledge of the...
I aby wszyscy doszli do poznania Syna Bożego, Jezusa Chrystusa.
So we're to be teaching knowledge through the Son of God, knowledge of the Son of God, right?
A więc mamy głosić poznanie Jezusa Chrystusa.
Who knows how easy it is to get on Bible topics and just have Bible study and teach entertaining subjects and never learn Christ.
Bardzo łatwym jest zagłębianie się w biblijne tematy i prowadzenie studium biblijnego. Bardzo łatwo jest głosić na interesujące tematy, jednocześnie nie głosząc Chrystusa.
I am zero interested in Bible topics and just having Bible study to cover topics.
Zupełnie nie interesują mnie biblijne rozważania tego typu. Nie interesuje mnie studiowanie Biblii dla samego studiowania.
I want to know the Son of God so he's in me, flowing through me.
Ja chcę znać Syna Bożego, tak aby On mógł żyć we mnie i przeze mnie.
Now watch. I want you to follow this. Till we come to the what?
Abyśmy wszyscy doszli do poznania Syna Bożego.
Knowledge of the Son of God. Look, to a perfect or complete man.
Abyśmy wszyscy stali się ludźmi doskonałymi.
Man. To the measure of the stature of the fullness of the anointing.
Abyśmy wszyscy dorośli do pełnych wymiarów pełni namaszczenia.
If we were already there,
Gdybyśmy już wszyscy byli w tym miejscu i do niego doszli, ten fragment nie musiałby być napisany.
that wouldn't be written. There'd be no gifting in the church if we were already there.
Gdybyśmy wszyscy byli w tym miejscu, niepotrzebne byłyby w Kościele dary.
We're always growing, right?
Cały czas i zawsze wzrastamy.
So if we're not walking in the fullness of the anointing, the full stature of Christ, that means the full measure of the outpouring of the anointing of God.
Jeżeli nie chodzimy w pełni namaszczenia, jeżeli nie dorośliśmy do pełnych wymiarów Chrystusowych, innymi słowy do miejsca pełnego wylania Bożego namaszczenia, czy Jezus chodził w pełnym namaszczeniu?
Did Jesus walk in that? Without measure.
Czy Chrystus jest w nas?
Is Christ in us? Are we called to follow him?
Czy jesteśmy powołani do tego, żeby za Nim podążać?
The things he did, we're to do if we believe, right?
Czy nie mamy czynić tych samych rzeczy, które On czynił?
So the reason we train and equip is to walk in the full measure of Christ.
Nauczamy i wyposażamy po to, aby wszyscy dorośli do pełnych wymiarów Chrystusowych.
Is it possible since it's written?
Czy jest to możliwe, skoro jest to napisane?
Did God write this and then he's holding back on us?
Czy Bóg napisał ten fragment po to, żeby nas czymkolwiek ograniczyć?
So if he wrote this, we should be pursuing this, true?
Jeżeli napisał ten fragment, to znaczy, że my powinniśmy szukać jego wypełnienia.
So Jesus' experience should be mine, right?
Doświadczenia życia Jezusa powinny być doświadczeniami mojego życia.
So I need to pursue him until it becomes mine. And if it's not, I still pursue him.
Jeżeli moje doświadczenia są inne od doświadczeń Jezusa, to oznacza, że ja dalej muszę Go szukać.
Because the truth doesn't change. My experience is subject to change. Are you guys following me?
Dlaczego? Ponieważ prawda nigdy się nie zmienia.
This is huge. We better get this.
Natomiast tym, co się zmienia, są nasze doświadczenia. Po co nauczamy?
So why do we meet and gather and teach and equip and train?
Po co wyposażamy i po co zbieramy się wszyscy razem?
Till we grow in the knowledge of the Son of God through the unity of faith.
Po to, abyśmy wzrastali w poznaniu Syna Bożego, poprzez jedność naszej wiary, poprzez to, że wszyscy widzimy to samo, że mamy ten sam cel.
We all see the same thing. We're all pursuing the same truth to the full measure, synergism. One track mind to the full measure of Christ. Look, that we should no longer be children tossed to and fro, carried about by every wind of doctrine.
Zobaczcie, tak abyśmy już nie byli dłużej dziećmi, które są miotane z lewa na prawo poprzez podmuchy różnych doktryn.
Do you know where the winds of doctrine come from?
Wiecie, skąd pochodzą podmuchy różnych doktryn?
Analytical minds, human intellect, human reasoning, human psychology.
Są owocami analitycznych umysłów, ludzkiego sposobu myślenia, ludzkiego zrozumienia psychologii.
That's my next phrase. That's right. Come on. We start thinking long enough that we believe our thoughts 'cause they so make sense.
Tak długo się nad czymś zastanawiamy, że w końcu zaczynamy sobie sami wierzyć.
They so seem right to man.
Dlaczego? Ponieważ nasz sposób myślenia wydaje się być tak słuszny i logiczny.
Yeah.
The way that seems right to a man.
Takie coś Biblia nazywa drogą, która wydaje się być słuszna człowiekowi.
The longer you think, the more you value your opinion
Im dłużej nad czymś się zastanawiasz, tym bardziej będziesz cenił sobie swoją opinię.
and find the ability to think in the face of God's word.
Twój sposób myślenia stanie się dla ciebie ważniejszy niż to, co jest napisane w Bożym Słowie.
The way that seems right to man has caused more destruction.
Droga, która wydaje się być słuszna człowiekowi, przyniosła na świat mnóstwo zniszczenia.
And then we turn in a level of pride, not willful, not usually even known and realized.
Zazwyczaj nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale łączymy nasz sposób myślenia z pychą.
We turn in a level of pride and accuse God.
To z kolei doprowadza do tego, że zaczynamy Boga oskarżać. To jest niesamowite.
It's amazing. If we were in the full measure of the stature of Christ, would there be gifts in the body, and would we be teaching and training?
Gdybyśmy wszyscy dorośli do pełnych wymiarów Chrystusowych, to czy musielibyśmy być dalej wyposażani i nauczani?
Here's when we know we're in the full measure of the stature of Christ, when his experiences our lives live.
Wiemy, że dorośliśmy do pełnych wymiarów Chrystusowych wtedy, kiedy w naszym życiu doświadczamy tego, czego On doświadczał.
When we touch and they heal.
Kiedy dotykamy się kogoś, a ta osoba zostaje uzdrowiona.
When we speak and it happens.
Kiedy wypowiadamy słowa, a one się spełniają.
When you meet a lady in the mall and she's crying and says, yeah, but you don't understand, my daughter is so vexed.
Kiedy spotykasz płaczącą kobietę w sklepie, a ona mówi ci: ty nie rozumiesz, moja córka ma schizofrenię.
She has got schizophrenia. She has this, she has all stuff. She is so vexed.
Jest tak umęczona.
I'm just so, listen, we're gonna speak right now.
A ty odpowiadasz jej: posłuchaj, przemówimy teraz do jej życia. Twoja córka wydobrzeje. I w tym momencie córka tej kobiety, będąc w domu, zostaje uwolniona.
And at home, the daughter goes, is that in your Bible?
Czy jest tak napisane w waszych Bibliach?
Did Jesus say we can do that?
Czy Jezus powiedział, że możemy w ten sposób żyć?
And I could tell you off the top of my head probably ten cool stories just like that right now.
Mógłbym z pamięci opowiedzieć wam przynajmniej dziesięć świadectw bardzo podobnych do takiego scenariusza.
But that is not my everyday experience, and it needs to be.
Jednak tak nie wygląda mój każdy dzień, a mógłby.
So it, even though I've seen it, it, it needs to not elude me or be reduced to gifting.
Widziałem takie rzeczy, ale nie chcę, żeby były tylko moim wspomnieniem. Nie chcę, żeby stały się jedynie moim obdarowaniem.
Thank God for gifting. Gifting is when God supernaturally comes upon you and puts you in a position that you wouldn't be in if he didn't come upon you.
Dziękuję Bogu za obdarowanie. Obdarowanie to ponadnaturalny moment, w którym zostajesz postawiony w miejscu, w którym normalnie nie stałbyś, gdyby nie obdarowanie.
In the sense of awareness, speak some vision, bam, now you have a faith that wouldn't have been there if he wouldn't have.
Na przykład nagle stajesz się czegoś świadomy, albo dostajesz pewną wizję. Ona wzbudza w tobie wiarę, której nie miałbyś, gdyby nie ona.
We tend to lean on gifting instead of cultivate faith.
My zazwyczaj próbujemy opierać się na obdarowaniu, zamiast po prostu wzrastać w wierze.
And we limit the miraculous to when God moves in gifts.
Ograniczamy sferę ponadnaturalną do momentów, w których Bóg porusza się na podstawie daru.
Well, it's just truth.
Taka jest prawda i zawsze o tym głosiłem.
I've always taught that way. It's, it's straight.
To prawda, to jest mocne.
Do you believe Jesus moved in gifting or revelation?
Powiedzcie mi, czy Jezus poruszał się w darach, czy w objawieniu? Jezus poruszał się w każdym możliwym darze, jaki jesteście w stanie znaleźć w Biblii.
He moved in every gift in the Bible. Why? Because Holy Spirit, they're all in Holy Spirit.
Dlaczego? Ponieważ wszystkie dary są częścią Ducha Świętego, a Jezus był jedno z Duchem Świętym.
But he's one with him. He moved out of security, identity, and revelation.
Jezus poruszał się w oparciu o swoją tożsamość oraz w oparciu o objawienie.
Jesus moved out of revelation. He was the Word made flesh.
On był Słowem, które stało się ciałem.
He's the revelation. So that means we're gonna move.
On był objawieniem.
We're not relying on the gift.
To oznacza, że my też nie mamy działać w oparciu o dary.
We're moving in revelation. Thank God for the gifts along the way.
Dzięki Bogu za nie, ale powinniśmy działać w oparciu o objawienie.
I'm not making second, second besting the gifts.
Nie chcę w żaden sposób umniejszyć darom.
The gifts are amazing.
Dary są wspaniałe.
They're awesome. I can tell you some beautiful stories of gifting.
Mógłbym opowiedzieć wam wspaniałe historie, które wydarzyły się dzięki obdarowaniu.
But if I'm relying on the gifts, they, they don't seem to come at the degree of the need around them, do they?
Jednak obserwując to, jak działają dary, widzę, że nie wychodzą one naprzeciw wszystkim potrzebom, które widzimy wokół nas.
Why?
Dlaczego? Ponieważ nie jesteśmy powołani do życia w oparciu o obdarowanie.
Because you're not called to rely on gifting. You're called to live by faith.
Jesteśmy powołani do życia przez wiarę.
And you're called to walk in the revelation of Christ.
Mamy chodzić w objawieniu Jezusa Chrystusa. Gdy ktoś zaczyna poruszać się w obdarowaniu, nasze potrzeby są tak ogromne, że dobijamy się do tej osoby drzwiami i oknami.
And when there is somebody moving in gifting, the need is so great that that, that gifting gets flooded and stormed. And if that gifting would go from city to city, you couldn't hold enough people in the meeting places because everybody's coming to come under that gift, when all the while Jesus is Lord and he's the Christ in us.
Gdy obdarowana osoba podróżuje z miasta do miasta, okazuje się, że w żadnym budynku nie ma wystarczająco miejsc, ponieważ każdy chce skorzystać z daru. Dzieje się to mimo tego, że Jezus Chrystus jest Panem, który żyje w nas.
And then it actually teaches us that we have to go to a certain place at a certain time because God's moving a certain way.
Uczymy się, że musimy znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, ponieważ tylko w ten sposób Bóg się porusza.
And he's already moved through his Son.
A prawda jest taka, że On już poruszył się przez swojego Syna.
So I'm not demeaning gifting.
Nie umniejszam obdarowaniu, ono jest cudowne.
Gifting is awesome. Uh, something like you see through Benny Hinn and, and his ministry.
Mówię o czymś, co widzimy na przykład na spotkaniach Benny Hinna.
It's, it, it's awesome.
Nie wiem, czy byliście kiedyś na jego spotkaniu.
I was, were you ever at a Benny Hinn service?
One są niesamowite.
Man, this is beautiful.
To, co tam się dzieje, jest piękne.
The presence of God and the corporate and the whoo and it's wow.
Boża obecność jest nieprawdopodobna.
And we were sitting right near wheelchairs, and I just watched people get up that day.
Siedzieliśmy bardzo blisko sceny i widzieliśmy, jak ludzie wstają z wózków inwalidzkich.
I just bawled. Oh, it was fun.
To było super.
To a complete man, to the measure of the stature of the fullness of Christ, that we should no longer be children tossed to and fro and carried about by every wind of doctrine.
Aż wszyscy dorośniemy do pełnych wymiarów Chrystusowych. Wtedy nie będziemy już dziećmi, które są miotane podmuchami różnych doktryn.
There's also other motives out there.
Są też ludzie, którzy są obdarowani, jednak ich motywy nie są czyste.
There's trickery of men. There's cunning, deceitful. There's, there's ulterior motives. There's, there's stuff. There's people that have said the right things.
Są ludzie, którzy mówią to, co trzeba, jednak ich celem jest wyciągnięcie pieniędzy.
Send in your money. We'll send this anointed thing. There's crazy stuff.
Mówią, wyślij nam pieniądze, a my odeślemy ci jakiś namaszczony przedmiot.
Okay, uh, 'cause I want to get back to Matthew, but watch this.
Chcę wrócić do Ewangelii Mateusza, ale zwróćcie jeszcze uwagę na to.
Verse fifteen. But speaking the truth in love.
Werset piętnasty. Ale mówiąc prawdę w miłości.
There's a difference between speaking the truth in love and just speaking it 'cause you think you're right.
Jest duża różnica pomiędzy mówieniem prawdy w miłości, a mówieniem prawdy, ponieważ uważasz, że masz rację. Gdy mówisz prawdę, upewnij się, że przemawiasz w miłości, że robisz to, ponieważ zależy ci na osobie, do której przemawiasz, że nie jesteś osobą, którą tylko wkurzają czyjeś problemy.
Make sure when you speak that you know in your heart that you're speaking in love, that you're caring for the heart of the whole, and that uh, you're not just pushing issues. You know how easy it is to get hurt and get on a tangent?
Mówiąc prawdę, ale nie w miłości, bardzo jest łatwo kogoś zranić.
You know, there's a lot of people who use the authority of a pulpit.
Jak wielu ludzi niewłaściwie używa autorytetu kazalnicy.
If they're not careful to push agendas and issues.
Bardzo łatwo jest używać kazalnicy do tego, aby osiągać swoje własne cele.
You have to be very careful in your heart that you know you're not doing
Musisz być pewnym w swoim sercu, że tego nie robisz.
platforming. It would be sin for me to platform an issue and
Dla mnie grzechem byłoby nakreślenie jakiegoś problemu oraz wykorzystanie autorytetu, który wynika ze stania za kazalnicą do tego, aby usłyszeć od kongregacji mocne amen na to, co mówię.
subtly address an issue with intent from the pulpit and use the authority of the pulpit to prove a point subtly in my heart to try to get a strong amen from the corporate congregation. That would be sinful. When you're behind a pulpit, you say what God's saying and you preach His word, period.
Gdy jesteś za kazalnicą, mówisz to, co Bóg mówi. Głosisz Jego słowo, koniec, kropka.
And you know you love people, right?
I wiesz, że robisz to, ponieważ kochasz ludzi.
Now that you have to be love in your own heart.
Musisz strzec swojego własnego serca.
Because nobody knows your heart but you.
Nikt nie zna twojego serca, tylko ty.
I'm not gonna try to figure it out.
Ja nie będę starał się zrozumieć tego, co tobą kieruje.
I tell God, man, that's one thing I don't even, don't even, don't even show me people's hearts and motives unless it's so absolutely necessary, because that is one fine line.
Często proszę Boga, proszę nie pokazuj mi ludzkich serc i tego, co nimi kieruje. Chyba że jest to naprawdę konieczne. Odnosząc się do motywów czyjegoś serca, chodzisz po bardzo cienkiej linii.
When you start telling people what motivates you, you better not be wrong.
Jeżeli to robisz, to musisz być pewien tego, co mówisz.
W innym przypadku będziesz ludzi osądzał.
Or it'll make you presumptuous. You'll judge. You understand?
Rozumiecie? Ty po prostu taki jesteś.
Well, you're just this. Well, I think, well, I've been watching you long enough. No, you can't tell me that's not in your heart.
Przyglądałem się tobie wystarczająco długo. Nie możesz mi powiedzieć, że nie ma tego w twoim sercu.
You think this, you feel that. That is a scary place. Don't you dare go
Myślisz w ten sposób i czujesz się w ten sposób. Proszę was, nie rozmawiajcie w ten sposób z ludźmi.
there. Okay?
To jest naprawdę niebezpieczne.
Okay, so we're speaking the truth in love.
Mówimy ludziom prawdę w miłości.
Why?
Dlaczego?
So we may grow up.
Po to, abyśmy wszyscy dorośli.
What are we doing?
Co robimy?
Come on, be humble with me.
Wszyscy dorastamy.
We're growing up.
Dorastamy.
Why?
Dlaczego?
'Cause we need to.
Ponieważ tego potrzebujemy.
We're maturing. We're growing up.
Dorastamy i dojrzewamy.
Would he write this if we're already grown?
Czy On napisałby ten fragment, gdybyśmy byli już dojrzali? Czy Bóg udzielałby darów i namaszczenia do nauczania nas, gdybyśmy już byli dojrzali i dorośli?
Would he provide the gifts and the anointing and the teaching if we're already grown? We're growing up in, in what? In all things
Wzrastamy we wszystkim. W tego, który jest głową, Chrystusem.
into him who is the head, and he is Christ. And we're not gonna be tossed by doctrine.
Nie będziemy tymi, którzy są miotani wiatrami różnych doktryn.
We've covered this many times in the school, but I need you to just real quick go to Colossians two real quick.
Często mówiliśmy już o tym na szkole, ale potrzebuję, żebyście szybko otworzyli drugi rozdział listu do Kolosan.
You there?
Już jesteście na miejscu?
I'm getting there.
Dajcie mi jeszcze chwilkę.
As you therefore, as you therefore have received Christ, verse six,
Tak więc jak przyjęliście Chrystusa? Werset szósty.
Jesus the Lord. How have you received Jesus?
W jaki sposób przyjęliście Chrystusa?
In faith, good girl.
W wierze.
We receive him by what?
Przyjęliśmy Chrystusa przez co? Przez wiarę.
Do we receive him 'cause we felt ushy-gushy?
Czy przyjęliśmy Go w wyniku jakiejś emocji?
'Cause lightning shone upon us?
Czy przyjęliśmy Go, ponieważ ukazała nam się w pokoju błyskawica i powiedziała: podążaj za mną?
'Cause a light came in our room and said, follow me, I'm Lord? You have to believe. Most men's experience is the just live by what?
Większość ludzi, podążając za Chrystusem, doświadcza wersetu: sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie.
Faith. And even if you have that experience, you have to continue believing, right?
Nawet jeżeli miałeś ponadnaturalne doświadczenie czy przeżycie, musisz dalej trwać w wierze.
Unless you do that every day.
W innym przypadku Bóg musiałby ci dawać to doświadczenie każdego dnia.
It's funny how we lean on feelings.
Zabawnym jest to, jak bardzo opieramy się na naszych uczuciach.
I was four months, I was four months saved.
Byłem zbawiony od czterech miesięcy.
I was at Y C F, four months saved.
Gdy miałem cztery miesiące w Panu, byłem częścią Youth Christ Followers.
We had a speaker come there, Warren Hunter. There was just stuff going on, and he service, he left.
Któregoś razu odwiedził nas Warren Hunter.
And it was, you know, everybody was having fun when he was there.
Spotkania, które prowadził, były wspaniałe. Przynosiły one nam dużo radości. To, co się wtedy wśród nas działo, nazywaliśmy przebudzeniem.
We were calling it revival. I, I think looking back on it, people were just having fun and, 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 and being ministered to.
Gdy patrzę na to z perspektywy czasu, bardziej stwierdziłbym, że po prostu świetnie się bawiliśmy. Bóg nam usługiwał, zachęcał nas i wzmacniał nasze serca.
God was just encouraging and strengthening hearts and getting people back in hope and stuff again.
Sprawiał, że ludzie z powrotem zaczynali mieć nadzieję.
And it just, I my mind being a pastor there after a while.
Po jakimś czasie doszedłem właśnie do takiego wniosku.
But, but what happened was, because we were so riding the wave and enjoying the fun and the feelings and the ooh and God in the house, that when he left, people got depressed because they felt like, well, he left, now it's over.
Dziwne w tym było to, że gdy Warren wyjechał, ludzie zaczęli popadać w depresję. Tak bardzo cieszyli się tym, co Bóg robił, że gdy on wyjechał, oni stwierdzili, no dobrze, było fajnie, ale się skończyło.
And we were missing the point.
Wiedziałem wtedy, że ludzie rozmijają się z sensem tego, co miało miejsce.
I was only four months saved. I'm sitting in my seat.
Miałem wtedy dopiero cztery miesiące w Panu i siedziałem na swoim krześle.
Pastor Jack Cashman was leading the service as the head pastor, but the worship was but it was like it was like a funeral.
Jack Cashman prowadził spotkanie. W każdym razie atmosfera podczas uwielbienia była taka, jak gdyby ktoś umarł.
They're singing like this most awesome song, and it's like bleh, in the house.
Zespół śpiewał jakąś wspaniałą pieśń, a ludzie stali, jakby ktoś z nich spuścił powietrze.
Do you remember that?
Pamiętasz to?
And I'm four months saved, guys.
Miałem wtedy dopiero cztery miesiące w Panu.
Serious.
Mówię poważnie.
I'm like, I need, somebody needs to change diapers soon, something.
Ktoś już dawno powinien się był mną zająć i zmienić mi pieluchę.
That's how you think, four months saved. The Spirit of the Lord came upon me and said, Dan,
Duch Boży zstąpił na mnie i powiedział: Dan,
people are deceived.
ludzie są zwiedzeni.
They got their eyes on the man and they think I left it.
Skupili się na człowieku. Myślą, że odjechałem razem z nim w jego wanie, a ja przecież jestem tutaj.
They got their eyes on the person.
Skupili się na człowieku, a nie na mnie. Mimo to ja cały czas tutaj jestem i jestem w was wszystkich.
He said, but I'm here. I'm in all of you. He said, I want you to get up
Chcę, żebyś wstał i żebyś skonfrontował ludzi.
just the people.
Chcę, żebyś powiedział im, co się dzieje.
Bring it to their attention. And I'm gonna move through you with power.
Następnie poruszę się przez ciebie w mocy.
Go tell the pastor. And I'm like,
Idź i powiedz o tym pastorowi. Szczerze mówiąc, szczęka mi spadła.
yeah. I already knew that this was so not fair, seemingly, to the pastor.
Byłem wystarczająco długo w kościele, żeby wiedzieć, że to jest bardzo nie w porządku wobec pastora.
I, I'm four months saved. Now I gotta go put the pastor in the position of asking him, telling him I heard the Lord.
Jestem zbawiony dopiero od czterech miesięcy i mam pójść do pastora, poprosić go o mikrofon, ponieważ Pan powiedział mi, że teraz poruszy się przeze mnie w mocy.
He wants to move me with power. People do that to pastors a lot because they get touched, zealous, they hear things.
Ludzie bardzo często proszą o mikrofon pastorów.
But when you do that, I just said it to Jenny on Sunday.
Mówią, że słyszą coś od Pana.
She came over, she went to the pastor, said, wait.
O tym samym mówiłem Jenny w niedzielę.
He came up and moved, Jenny come up, stood, shared.
Poszła do pastora, żeby zapytać się, czy może się czymś podzielić.
I said, you just protect your heart because he said, in the heart.
A on powiedział jej, żeby poczekała z tym.
So whatever he did, you heard God, great.
Rozmawiałem z nią i powiedział jej, żeby strzegła swojego serca w takich sytuacjach.
But how he handles it, you just need to honor it. It's up to him.
Widziałem niezliczoną ilość osób, które uważały, że usłyszały coś od Pana.
I've seen countless people get a word from the Lord, they believe, tell the leadership.
Mówiły o tym przywództwu.
The leadership doesn't respond, doesn't give liberty.
Następnie nie dostawały wolności na to, żeby się podzielić słowem i szły do domu zranione czy obrażone.
They get hurt and go home. That kind of response right there gets me to question if they really heard the Lord.
Tego typu reakcja sama w sobie sprawia, że zaczynam kwestionować to, czy faktycznie ta osoba usłyszała od Pana. Nie wydaje mi się, żeby Bóg chciał w ten sposób wrabiać swoje dzieci.
I just don't see God setting his kids up like that. I believe we feel like we hear, we have impressions sometimes, but if you really get offended because the leader didn't get it, it's all about you and your word.
Wierzę w to, że wydaje nam się czasem, że słyszymy Boży głos i że mamy różne wrażenia, ale jeżeli obrażamy się, ponieważ lider nie pozwolił nam się podzielić naszym słowem, to znaczy, że nadal chodzi nam tylko o nas i o nasze słowo.
It's not even about you. Because why are you offended?
Nie chodzi nam nawet o Jezusa. Jeżeli chodziłoby nam o Jezusa, dlaczego miałbyś się obrazić?
You think God's crying because you didn't get to share your word?
Czy wydaje ci się, że Bóg w niebie płacze i mówi: o nie, a tak bardzo chciałem usłużyć mojemu ludowi, a ten pastor mi na to nie pozwolił?
Oh, I wanted to minister to my but the pastor wouldn't let me. He has the way to get the word out. He could put it in the pastor's mouth.
Jeżeli Bóg chce podzielić się jakimś słowem, może włożyć je też w usta pastora.
When he spoke through a donkey, he can speak through anybody.
Bóg przemawiał nawet przez osła. Może naprawdę przemówić przez każdego.
So we just got to be careful with this stuff.
Więc musimy na takie rzeczy uważać.
So now I go over to the pastor, and here's what I said to him.
Poszedłem więc do pastora i powiedziałem mu coś takiego.
I said, uh, Pastor, man, I'm just realizing that everybody's kind of bummed out.
Pastorze, zdaję sobie sprawę z tego, że wszyscy są jacyś przybici. Nie wiem, czy ty też odczuwasz tę atmosferę.
There's, can you tell? He's like, yeah, it's just really something up.
Tak, coś naprawdę jest nie w porządku.
Just kind of I said, well, the Lord showed me that everybody's eyes are on the man, and they think God left when the van
Powiedziałem, Pan pokazał mi, że oczy wszystkich są skupione na człowieku. Ludzie myślą, że Bóg odjechał wraz z vanem Warrena.
In my heart over there that he's here.
Bóg powiedział mi, że On cały czas tutaj jest i że jeśli ty zatrzymasz uwielbienie, On poruszy się w mocy.
If you would stop worship, he's going to move with power, but you better make sure that's God.
Ale proszę cię, pastorze, upewnij się, że to wszystko pochodzi od Boga.
That's what I said. As soon as I told him that that's what I heard, I said, but you better make sure that's God, because you're the shepherd here.
Jak tylko powiedziałem mu to, co Bóg mi powiedział, poprosiłem go, żeby się upewnił, że to wszystko jest wolą Bożą.
You're, you better make sure that, that that's God. Because I was hoping he didn't stop the music.
Miałem nadzieję, że on nic nie zrobi z tym słowem. Byłem na nowo narodzony od czterech miesięcy.
I'm four months saved. So I go back over to my chair.
Skulony poleciałem z powrotem na krzesło.
I'm like, meh, meh.
Byłem jak mała owieczka.
I'm a little sheepy, you know, and I sit down, meh.
Usiadłem i zacząłem beczeć jak mała owca.
And I'm sitting there. Pastor Jack gets up, and, and he used to walk, he had his eyes closed all the time.
Pastor Chuck wszedł na scenę. Zazwyczaj zawsze chodził z zamkniętymi oczyma.
He stops the music. And I'm thinking, oh, my God, he stopped the music.
Podniósł rękę i zatrzymał muzykę. Pomyślałem sobie, o mój Boże, tylko nie to, zatrzymał muzykę.
I think he's gonna tell the people what I said and call me up there.
Pewnie teraz powie ludziom to, co zobaczyłem i wywoła mnie na środek.
<laughs> I'm so afraid, you have no idea.
Nie macie pojęcia, jak bardzo byłem przerażony.
I'm sitting in my chair, four months saved, four months.
Siedzę na krześle, czteromiesięczniak.
I'm sitting there and I'm like, I put my hands out and I got real spiritual posture right away.
Usiadłem i przybrałem bardzo duchową postawę.
So I put on spiritual posture 'cause I need to be spiritual in a minute.
Zastosowałem postawę przyjmującego. Przecież za chwilę muszę zrobić coś duchowego. W swoim sercu powiedziałem, Panie, wierzę, że to Ty skierowałeś do mnie to słowo.
And in my heart, I said, Lord, I, I believe you told me this. I mean, I don't even know what I'm supposed to do.
Nie mam pojęcia, co powinienem zrobić.
You're telling me I'm gonna, you're gonna move the power.
Mówisz, że za chwilę poruszysz się w mocy.
I told Pastor Jack I was obedient. Now I think he stopped the music.
Byłem Ci posłuszny i teraz wydaje mi się, że On powstrzymuje uwielbienie, aby wezwać mnie do przodu.
I think he's calling me up there. God, I don't even know what to do. You better come. You've gotta come. I just lean on you.
Boże, musisz coś zrobić, ja opieram się na Tobie.
And as I'm talking to him, I'm like, it, it was, it was, it, it sounds desperate, but it was a very humble thing.
Wiem, że teraz ta modlitwa brzmi desperacko, ale tak naprawdę była bardzo pokorna.
I was like, I don't know what I'm supposed to do. I don't know.
Mówiłem, Boże, naprawdę nie wiem, co mam zrobić.
You gotta do something.
Wiesz, Boże, że to Ty musisz zadziałać.
In my elbows, on both hands, this vibration started.
Nagle z obu moich łokci na całe ręce zaczęły rozprzestrzeniać się wibracje.
It went, and I went,
Zaczęły się w łokciach i kierowały się w stronę dłoni.
and it came down my forearms into my hands. Right when I was talking like that, I'm sitting there going,
Dokładnie w tym czasie, w którym rozmawiałem z Bogiem, nagle poczułem wibracje w dłoniach.
and I'm going, oh my God.
Pomyślałem sobie, o mój Boże. Nie jestem w stanie wam wyjaśnić, jak wiele to dla mnie znaczyło.
I can't even tell you what it did to me, the confidence, the feeling, the overwhelm.
Przygniotło mnie odczucie odwagi.
I'm sitting there going, I knew God was real a minute before that, but I'm going, oh my God, you were so real.
Minutę przed tym doświadczeniem byłem pewien tego, że Bóg istnieje. Jednak w czasie tego doświadczenia jeszcze bardziej odczułem to, jak Bóg jest realny.
He was more real than he was a minute ago.
Stał się dla mnie bardziej realny niż minutę wcześniej.
Did you ever see a paint shaker?
Czy widzieliście kiedyś mieszalnik do farb?
The old-fashioned, that's how my hands felt, but they weren't moving.
Tak mocno wewnątrz odczuwałem trzęsienie się moich rąk.
They weren't doing, I wasn't doing this like people, you know how they'll, they were still as could be.
Nie było to widoczne na zewnątrz. Nie można było gołym okiem zobaczyć tego, że moje ręce się trzęsą.
I'm looking at them, they're still as could be, but they almost hurt.
Na zewnątrz były całkowicie spokojne, jednak wewnątrz ich odczuwałem tak mocne wibracje, że one wręcz zadawały mi ból.
They were vibrating so hard inside, they almost hurt. And out now, I'm going up to pray, and now confidence and boldness comes over me because I'm like, God's with me.
Wiedziałem, że za chwilę będę miał modlić się o ludzi. Stąpiło na mnie ogromne poczucie odwagi. Myślałem sobie, no, teraz to Bóg jest ze mną.
<laughs> I thought, this was the Lord.
To słowo naprawdę pochodziło od Pana.
I get up there, you know.
Byłem pewny siebie jak kogut.
You're just ready now.
Wiedziałem, że jestem gotowy, że słowo pochodziło od Pana, że nie wynikało ono z mojej arogancji.
It's God. He's the one encouraged. It's not arrogant. It's not presumptuous. This is you, God. He backed it.
Bóg w ten sposób potwierdził mi swoje słowo.
Why? It's like all this is is grace.
Zdajcie sobie sprawę z tego, że ta manifestacja jest Bożą łaską.
See, we misunderstand it.
My tego zazwyczaj nie rozumiemy.
We say, well, don't pray for the sick until you feel the anointing.
Mówimy, nie módl się o chorych, dopóki nie czujesz namaszczenia.
We teach that stuff.
Nauczamy takich rzeczy. Przez to uczymy siebie nawzajem, żeby żyć w oparciu o uczucia.
Teach ourselves to live by feelings. No wonder we're in prayer lines asking to feel the love of God all the time.
Nie dziwi mnie więc to, że wciąż prosimy o modlitwę, żebyśmy odczuwali Bożą miłość.
Shame on us. Cater to sensuality.
Powinniśmy się wstydzić.
We're supposed to live by faith.
Ograniczyliśmy się do emocji i odczuć, podczas gdy jesteśmy powołani do życia przez wiarę.
All this is, is a pat on the hiney to a little child.
To doświadczenie było swoistym poklepaniem mnie po plecach, łaską okazaną małemu dziecku, która mówi spokojnie, dasz radę.
You can do it. I'm with you. That's what this is. Who knows that all that I'm feeling, whatever it signifies, is already in my spirit in Christ.
Wszystko to, co odczuwałem w tamtym momencie w swoich rękach, przez cały czas już było w moim duchu przez Jezusa Chrystusa. Ta manifestacja była jedynie formą łaski.
This is just a form of grace. You know how you're teaching a kid something, you pat them and you go ahead, honey, it's okay.
Ci z was, którzy mają dzieci, wiecie, jak to wygląda. Jak często zachęcacie swoje dziecko poklepaniem go po plecach.
No, you'll be fine. Go ahead. Now get it.
Mówisz, spokojnie, dasz radę, idź, zrób to.
That's all God was doing. He's patting his little four-month-old.
Właśnie to robił Bóg w tym momencie. Klepał po plecach swojego czteromiesięczniaka. Pa, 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 pa. Spokojnie, no idź do przodu. Gaga, gaga, gugu. On po prostu w ten sposób mnie zachęcił.
That's all he was doing. So I go out there with my Pampers on in the spirit.
A więc zadowolony wchodzę na scenę w swoich duchowych pampersach.
Got my big old binky.
W ustach cyckam gigantycznego smoczka.
But guess what?
Ale jestem pewien tego, co się stanie, ponieważ w swoich dłoniach odczuwam wibrację.
God's with me.
Wiem, że Bóg jest ze mną.
So now I'm not just a four-month-old.
W tym momencie już nie byłem tylko czteromiesięcznym dzieciakiem.
Kingdom of God's in me.
Wiedziałem, że Królestwo Boże jest we mnie.
I don't know if you remember that day.
Nie wiem, czy pamiętasz ten dzień.
Huh? But we just, boom, chopped up the lies, and God moved.
Na samym początku pozbyliśmy się kłamstw, które przylepiły się do ludzi, a następnie Bóg się poruszył.
Prayed for a couple people. I got back to the last person I was gonna pray for, two people back here I was gonna pray for about these things.
Pomodliliśmy się o kilka osób. Na samym końcu jeszcze modliłem się o dwie osoby, które były na samym końcu.
I called some people out. My arms were vibrating so intensely that it was starting to feel like it hurt.
Moje ramiona wibrowały tak mocno, że sprawiało mi to ból. W pewien sposób nawet mnie to rozpraszało.
It was distracting me.
Z takich sytuacji możemy wyciągnąć wspaniałe lekcje.
There's lessons in all this stuff. I turned.
Obróciłem się i byłem gotowy, aby pomodlić się jeszcze o kolejne dwie osoby.
I'm ready to pray for two people. I turned and I said, and God was touching them in a dramatic way.
Bóg dotykał ludzi w naprawdę widzialny sposób.
Like I was afraid to touch the first lady the way my hands felt.
Bałem się nawet dotknąć pierwszej kobiety.
I didn't even want to touch her. 'Cause my hands felt, it was ridiculous.
Moje ręce zdawały się być tak mocno naładowane mocą Bożą. Bałem się jej dotknąć, ponieważ nie wiedziałem, co się zaraz wydarzy.
And I was afraid to touch her 'cause I, <laughs> I was afraid to touch her. I pictured her head going.
Wyobraziłem sobie, że jej głowa eksploduje potem, jak ją dotknę.
<laughs> I just was afraid. I, I, I was like, this just seems to something.
Po prostu się bałem, dobra?
I turned.
Odwróciłem się od tych ludzi i powiedziałem: Panie,
I said, Lord, I know, watch what he said. I know you're here.
wiem, że tutaj jesteś.
I know you love us, and I can feel the whole shift in this atmosphere.
Wiem, że nas kochasz. Czuję, jak bardzo zmieniła się cała atmosfera, ale te wibracje prawie że mnie bolą.
But this is like almost it's distracting me. I don't, I don't need this right now to pray for them.
Rozpraszają mnie. Nie potrzebuję już ich odczuwać.
This is extreme.
One są naprawdę mocne.
It's like, oh my gosh. And as soon as I'm talking like that, it went whoop, totally gone.
Gdy tylko zacząłem o tym Bogu mówić, odczucie całkowicie zniknęło.
Instant. Now watch.
So I turned, and the reality of now I'm going to pray for them, but that feeling wasn't there.
Obróciłem się w kierunku kolejnych osób, o które miałem się modlić. Uderzyła mnie rzeczywistość tego, że mam się modlić o kolejne osoby, a nie odczuwam już tych wibracji.
I was almost like, is God gonna move?
Zacząłem się więc zastanawiać, czy Bóg na pewno się poruszy.
I just told God I don't need this, and as soon as it was gone, it was so powerful when it was there.
Ledwo co powiedziałem Bogu, że nie potrzebuję tych manifestacji.
The feelings are so powerful, and your faith is in line with the feeling.
Jednak okazało się, że odczucia były tak mocne, moja wiara była tak w zgodzie z moimi emocjami, że gdy nagle miałem się modlić bez tej manifestacji, zacząłem się zastanawiać, czy Bóg na pewno się poruszy.
Now I turned without the feeling and I had to pray for these couple people feeling like, is God even gonna move? I actually had to step by faith, even though God just had me like a buzzsaw.
Musiałem pójść do nich w wierze, mimo tego, że jeszcze chwilkę wcześniej wibrowałem jak piła mechaniczna.
And I can honestly tell you that is how dependent we are on feelings.
I właśnie często tak bardzo jesteśmy zależni od naszych odczuć.
'Cause there I am. You think I'd have just turned after what I said and just prayed, and God would have just flowed.
Wydawałoby ci się, że po tym, co powiedziałem, normalnie bym się obrócił i modlił o ludzi.
And I actually had a trepidation about me feeling like God wasn't gonna touch these people in the way that I was proclaiming 'cause I couldn't feel it.
A jednak mimo tego, że Bóg mnie wysłuchał i zabrał te odczucia, ja zacząłem się zastanawiać, czy Bóg poruszy się w taki sposób jak wcześniej.
And of course he did.
Oczywiście zrobił to.
And I was like, oh my God.
I myślałem sobie po wszystkim, o mój Boże.
I used to get like that for a long time when I prayed for the sick.
Przez bardzo długi czas miewałem te odczucia, gdy modliłem się o chorych.
And one time it stopped, and the Lord had talked to me about leaning on I did a conference for three days on believing God at a church and what it means to believe God.
Któregoś dnia one się skończyły. Bóg zaczął pokazywać mi to, że byłem zależny od moich odczuć. Zorganizowaliśmy trzydniową konferencję na temat wierzenia Bogu. Mówiliśmy o tym, co...
At the end of the three-day thing, I said, I want to pray for you guys.
Mówiliśmy o tym, co... Mówiliśmy o tym, na czym polega wierzenie Bogu.
It's an impartation kind of thing. If you're really hungry, I want to just believe.
Po trzech dniach konferencji powiedziałem, po trzech dniach konferencji powiedziałem wszystkim, chcę się o was pomodlić.
I'm gonna release us into the life of faith and da, da, da. Who's, who's determined that you're gonna live a life believing God after these three days?
Chcę, żeby był czas na udzielenie. Chcę, żeby był to teraz czas na udzielenie.
You know that? So I set these three days at this last final altar call, right?
Chcę teraz uwolnić coś nad wami i udzielić wam coś.
The whole church is, there's a bunch of people they're all piled up.
Chcę, żeby to był teraz czas udzielenia. Chcę uwolnić was do życia w wierze.
They're sitting ducks, guys. They're so hungry.
Kto z was po tych trzech dniach jest zdeterminowany, aby żyć życiem, w którym wierzy się Bogu?
They're like, God, I want you tears. Just want to be a believer.
A więc na końcu tych trzech dni zorganizowaliśmy wspólne wyjście do przodu.
And I told her I was gonna lay hands on them. And normally, when I would go do that, I would turn into this buzzsaw.
Mnóstwo ludzi wyszło do przodu o modlitwę. Ci ludzie byli naprawdę głodni.
And I go to the front to pray for the first one, and nothing.
Wychodzili do przodu ze łzami w oczach. Mówili: Boże, chcę być osobą wierzącą przez całe swoje życie.
Nothing. I feel like nothing. I mean, so nothing that nothing.
Powiedziałem im, że położę na nich swoje ręce. Zazwyczaj, gdy to robiłem, zamieniałem się w taką piłę mechaniczną.
Like God's somewhere way out there. And I started walking the front, and I started saying things I say in my bedroom when you're not there that really stir my heart up.
Ręce mi wibrowały. Wyszedłem więc, aby pomodlić się o pierwszą osobę i nie czułem absolutnie niczego.
And I started doing this, walking back and forth, saying all this stuff that gets me, like hooks me up, and all the phrases we use.
Nie czułem zupełnie nic. Czułem się, jakby Bóg był gdzieś daleko. Zacząłem przechadzać się z przodu. Modliłem się tak, jak modlę się, gdy jestem sam na sam z Bogiem.
I make about my third pass, and I figured God was sitting there thinking, well, Dan, you're gonna wear out the carpet here if I don't talk to you soon, 'cause you're waiting to feel me.
Mówiłem rzeczy, które naprawdę nakręcają moje serce. Mówiłem takie rzeczy, które zawsze sprawiają, że wchodzę w społeczność z Bogiem.
He said, hey, Dan. And I'm walking through, and nobody knew I'm talking to God, you know, and they're like, yeah.
Nie czułem jednak absolutnie niczego.
He said, what do you believe?
Po trzeciej rundce myślę, że Bóg się nade mną zlitował.
I'm teaching on belief for three days, having an altar call.
Pomyślał sobie: Dan, zadepczesz ten dywan, jeżeli nie powiem ci, o co chodzi.
I'm the anointed man of God that's gonna impart to him, and I'm waiting for a feeling.
Czekasz, aż mnie odczujesz. Powiedział: hej, Dan. Nikt w tym momencie nie wiedział, że rozmawiam z Bogiem. Zapytałem się: tak? A w co ty wierzysz?
And God was like, <clears throat> he did it on purpose.
Byłem osobą, która nauczała na temat wiary przez trzy dni.
I'm talking, I felt like, I felt like he wasn't, I, it was like he wasn't even nowhere near.
Wezwałem ludzi do wyjścia do przodu. Jestem tym namaszczonym człowiekiem, który ludziom czegoś udzieli.
He said, Dan, what do you believe?
Jednocześnie sam poruszam się w oparciu o uczucia.
I went, whoa, and then by faith, I just kind of touched and prayed for people.
Bóg zrobił mi to celowo.
That was a, a wild setting after a while, but I don't need to bring the whole story.
Czułem się tak, jak gdyby był naprawdę daleko. Zapytał się mnie: Dan, a w co ty wierzysz?
But isn't it funny how
Następnie więc przez wiarę zacząłem dotykać ludzi i modlić się o nich.
preaching on faith, calling them into
I po chwili naprawdę atmosfera się rozkręciła.
Nie chcę opowiadać wam teraz całej historii, ale czy nie jest zabawnym to, że nauczałem na temat wiary?
And then I'm relying on the feeling.
Wzywałem ludzi do tego, żeby wierzyli.
Stuff will humble you.
Jednocześnie sam żyłem w oparciu o uczucia.
This thing is subtle.
Takie sytuacje sprawiają, że stajesz się pokorny.
And it's just that powerful.
Pomyślałem sobie, naprawdę łatwo te rzeczy przeoczyć.
Two months after that experience, I wasn't feeling God at all when I prayed for the sick.
Dwa miesiące po tym doświadczeniu już zupełnie nie odczuwałem Boga podczas modlitwy o chorych.
At all. I was driving home one day and I said, Lord, why don't I feel you when I pray for the sick?
Któregoś dnia wracałem samochodem do domu.
He said, Dan, it's a grace.
Zapytałem się Pana, dlaczego nie odczuwam Ciebie, gdy modlę się o chorych?
It's just a grace.
On odpowiedział, odczucia są łaską.
He said, I've removed feelings from you because you're caught over and over living on them and dependent on them.
Są po prostu łaską. Zabrałem Ci je, ponieważ, zabrałem Ci je, ponieważ raz za razem byłeś łapany na tym, że żyłeś w oparciu o nie.
Now watch what he said. I removed them from you at this point in your life so that you minister unlimited.
Zobaczcie, co powiedział. W tym okresie Twojego życia zabrałem Ci odczucia, ponieważ chcę, żebyś mógł usługiwać bez ograniczeń.
That's what he said. I'm thinking I'm limited without the feeling. He said, the feeling and the time can limit me if I lean on it.
Ja myślałem, że jestem ograniczony brakiem odczuć, a on powiedział, że poleganie na odczuciach może mnie ograniczyć.
Because who knows if, he, if I'm not feeling him, he's still Lord. If I'm not feeling him, he's still yes and amen.
Przecież gdy ja go nie czuję, on nadal jest Panem.
If I'm not feeling him, he's still amazing.
Nawet gdy go nie czuję, on nadal jest tak i amen.
And feeling can actually in time limit you.
Gdy go nie czuję, on nadal jest niesamowity.
If it's just a pat on the hiney in the beginning, fine.
Jeżeli żyjesz w oparciu o uczucia, z czasem okaże się, że uczucia ciebie ograniczają.
Keep in right perspective, fine. I still feel God all the time when I worship, when I sing, when I teach, when I preach, when I go to pray for the sick, nothing.
Gdy Bóg na początku poklepuje cię po plecach, to jest w porządku. Ja nadal odczuwam Boga cały czas, na przykład w uwielbieniu, albo gdy głoszę czy nauczam.
Isn't that amazing?
Jednak wszystko znika, gdy modlę się o chorych.
And I could care less
Czy to nie jest niesamowite? Jednak nie obchodzi mnie już to, ponieważ On nadal jest Panem.
because he's still Lord.
W niedzielę modliłem się o pewną kobietę.
I just knelt down, didn't feel a thing over there with a lady on Sunday and prayed, and she felt the bone
Modląc się o nią, nie czułem absolutnie niczego. A ona powiedziała, że poczuła, jak kości ruszyły się w jej stopie i opuścił ją cały ból.
and the pain left it as it were. And I didn't feel a thing.
Ja jednak nie odczułem absolutnie niczego, ponieważ już nie muszę.
Don't have to anymore.
Dlaczego?
Because believe.
Ponieważ nie muszę niczego odczuwać.
Amen?
Modlisz się, wierzysz, a potem otrzymujesz. Takie rzeczy są naprawdę ważne.
We, we chopped the time up here. I never did get in Matthew. I, and, well, it's not that we messed up.
Przepraszam was, że w końcu nie doszliśmy do Ewangelii Mateusza. W sumie nie zrobiliśmy niczego źle.
We just got on stuff. But have you, who did that help anybody with that feeling thing?
Czy odniesienie się do kwestii uczuć komuś z was pomogło? Mówię wam, że na początku byłem naładowany jak świetlik.
Because I was a buzz.